Co my tu mamy? No łan zawilców poprzetykany przylaszczkami i buczenie pszczół, trzmieli i ganiające się motylki. A na pniu śliczne grzyby. Pięć. Co z tymi przylaszczkami pszczoły mają za używanie i zawilce dostarczają im tego pierwszego pożywienia w tej wios-, tej wiosny. Siedem. A dookoła jeszcze trzy. pięćset siedemdziesiąt trzy. Rezerwat źródła Łyny. Łyna. dwieście pięćdziesiąt kilometrów rzeki. Na północny wschód. Tutaj się zaczyna. Według legendy to Lana, piękna, nieszczęśliwie zakochana dziewczyna, wypłakała tą rzekę. I mamy rezerwat. Spojrzymy sobie z tej platformki. Niesamowita przyroda. Gdzieś tam tama bobra, nie widziałem takiej, kilkudziesięciometrowa, spokojnie. Tu o drzewa, olsze, graby, przepiękne. Wszystko stare, te wykroty i te skarpy obrośnięte zawilcami i przylaszczkami. Ale o dziwo, to nie jest rezerwat leśny, to jest rezerwat, który zakładany był, żeby chronić tą erozję wsteczną, te źródliska, które mają początek na dnie skarpy, no powodują, że, że ta skarpa się cofa i tworzą się, tak jak tu, taki cyrk, o, gdzie albo amfiteatr, gdzie widownie stanowią przylaszczki i zawilce, a później pewnie cały aspekt wiosenny można tu obserwować. Obecnie to sto dwadzieścia dwa hektary chronione od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego i noszące imię profesora Romana Kobendzy. Ja kieruję się do głazu poświęconego, poświęconego temu profesorowi. Dąb i głaz w Kampinosie, dąb, a tutaj rezerwat i głaz.
Źródła rzeki Łyny. W wielu miejscach pobrzmiewa mi w głowie ta piosenka, ale tutaj chyba ją sobie zaśpiewam. Już nie zapomnisz mnie, ten filmik ci nie da zapomnieć i tęsknić już będziesz ogromnie co noc, co dzień. Do zobaczenia.